Siema, z tej strony Laymon, to jest Hello Neighbor dwa wersja beta jeden kropka jeden. Eee, nie byłem, jeszcze w to nie grałem, zakupiłem to niedawno, ponieważ e, dostałem info, że gra właściwie jest całkiem ok i że może mi się spodobać, więc może po prostu zacznijmy. Obejrzałem sobie trailer na sam początek, żeby wiedzieć mniej więcej, czego się spodziewać i wygląda to obiecująco. Mam tylko nadzieję, że się nie zawiodę, tak jak już się kiedyś zawiodłem. Ale teraz nie mam żadnego punktu odniesienia do wcześniejszych wersji, bo we, wcześ-, we wcześniejsze wersje nie grałem. Okej. To jest jakiś manekin, bo ja już gram. O, widać postać. Znaczy zawsze było, no ale dobra, nieważne. Nie wiem, dlaczego mnie to zaskoczyło. A... Więc jesteśmy w naszej bazie, tak jakby. Musimy się dostać na górę po nasz aparat. Halo? Mam coś zrobić, bo trochę nie ogarniam. A, okej. Więc to miejsce jest takim tutorialem, ale być może będzie też, że przechodzenie przez okna działa no trochę lepiej niż w pierwszej części. A i teraz to zadziała. Da się tu patrzeć przez te, przez y, zamki. Kontrolem się kuca. Żeby tego użyć. Klikam E i też nie mogę ruszać kamerą. Jest wspinanie się nawet. Okej, dobra.
Bierzemy teraz nasz aparacik. Mam tam zeskoczyć, czy... No, to nie był najlepszy pomysł. A tym razem mnie to nie odbiło, halo. Co teraz? Okej. Okay. Co? Gdzie on jest? Czego on ode mnie chce? Co ja robię tak właściwie? Halo? Daj przejść. I kim on jest? Bo widziałem go nawet parę razy. Tylko nie wiem, kim on jest. Chciałem uciec jakimś innym wyjściem, na przykład tędy. Chciałem po prostu wyjść i coś ma się stać. A, rozumiem, czyli tutorial był tylko snem. Fajne przejście w sumie. Wayron Krups. Wayron Krups. A, czyli to jest alter, alternatywna nazwa dla... Hmm, policaje. Alternatywna nazwa dla tego miasteczka, które było w pierwszej części. Ono się nazywało Raven Brooks, czy jakoś tak. Ale layout też był podobny.
A, okej. To było bar... To było bardzo płynne. Co się stało? Mam tu wejść, bo inaczej on mnie zżera, tak? Czy co ja mam zrobić? Znajoma posesja, bym powiedział. Bardzo znajoma. Za bardzo znajoma. E, mam wrażenie, że ta gra mi klatkuje trochę, ale może to tylko moje jakieś wrażenie. Dobra. Na górze coś tu mamy, czy to jest tylko taka dekoracja, bym powiedział. I czy mam w końcu wolną rękę a propos tego, co robię? Czy mam znowu gdzieś pójść? Czy, ale fa- fajnie, że gra wprowadza trochę w mechanikę gry kogoś, kto nie do końca wie, co się dzieje. Czyli to jest moja taka jakby baza, tu w teorii jestem bezpieczny? Missing. Tu bym chciał wejść. A moje auto zniknęło, rozumiem. Może mam się przejść do tego domu, skoro na niego patrzyłem. Stop. E, istnieje jakieś sprawdzenie kontrolek tutaj? E, key mapping. Crouch, action object, bo ten zegarek, inventory, tab.
Okej, tak wygląda nasze inwentory, ale to nie jest, to nie jest to. Wiecie, we FNAFie Security Breach też był taki zegarek i chciałbym może spróbować się do niego dostać. Eee... Nie. Czyli to jest tylko jakieś... nie wiadomo co. Wyszedłem z gry, jestem upośledzony. Okej, czyli respi mnie tu, musimy tam przejść jeszcze raz. Zastanawiam się, czy to teleportujemy do ostatniego jakiegoś checkpointu, czy bo znowu mnie chłop po prostu wziął i... Czy on bi... Chyba serio nie rozumiem czegoś. Nie rozumiem tej mechaniki. Hmm. Auto. Fajnie, że pokazuje, że mogę z nim wejść w interakcję, kiedy nie mogę. To jest kłódka. Powinno chyba być cicho, kiedy tu wchodzę. A bo to jest dom policjanta. Czyli ja do niego włażę. Mogę się schować pod łóżko. Miejsca do chowania się są mi potrzebne. I czego ja szukam tak poza tym? A ja nie muszę trzymać kontrola, świetnie. Okej, tu jest niewidzialna ściana, czyli nie mogę tam wejść. Czyli to będzie później wprowadzone. Tu jest zamknięte. Ma dziury w ścianach w ogóle, co jest? A, debil. E mam kliknąć. Mam kliknąć E.
Jest po prawej. Okej, wyszedłem gdzieś na tyłach. Missing jakiś grób. Nie mogę podnieść tych pluszanek. Tu jest coś zamkniętego. A ja dalej nie rozumiem. Dobra, może wejdę jeszcze raz tym tyłem. Czy on, jak za długo siedzę w jakimś miejscu na powietrzu, że tak to nazwę, to on po prostu przychodzi i mnie capie? O kurde. Zamykaj te drzwi, on mnie zauważył. Czy on mnie tak jakby sabotuje? Wcześniej nie było tego dzwonka. Może to jest jakaś informacja do odebrania w tym biurze moim jakby? Ech. Fajnie, fajnie byłoby się dowiedzieć czegoś w końcu. Czemu ja nie mam w ogóle drzwi? Co to ma być? Jest mój komputer. A, tak się po prostu temu przyglądam. Zaraz, tego nie było tu wcześniej, prawda? Nadal nie rozumiem. Dobra, może spróbuję wejść do tego domu naprzeciwko.
A, a może jednak zakończę to w tym momencie, ponieważ nie wiem, co mam zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Do, dowiem się, co mam zrobić. Na razie pokazałem mniej więcej grę w takim stopniu, w jakim mogłem. W następnym odcinku mam nadzieję, że już będę wiedział, co zrobić przynajmniej. Także to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.